Jesteśmy w Piławie Górnej na osiedlu Kośmin, zwany też dzielnicą Kośmin. Spotykamy się tutaj po raz czwarty. Czas bardzo szybko leci, zupełnie niedawno rozpoczynaliśmy, a tu już w tym roku czwarta edycja. Jest to piknik, gdzie łączymy właśnie różne rzeczy, różne dyscypliny sportowe. Do tej pory zawsze królowała tutaj koszykówka, koszykówka uliczna, dziecięca, młodzieżowa w zestawieniu albo indywidualnym, albo mecze były rozgrywane 3 na 3. W tym roku również koszykówka jest tutaj na planie pierwszym, organizowana jak zwykle na tym turnieju przez naszego radnego Arkadiusza Majchera, który jest szefem Stowarzyszenia Koszykówki PG, ale w tym roku nowość. Mamy również kolarstwo, kolarstwo MTB. Odbędą się tutaj dzisiaj Mistrzostwa Piławy Górnej w kolarstwie MTB. W ubiegłym tygodniu odbyły się eliminacje i dobór zawodników, a dzisiaj będzie finał i również zobaczymy zwycięzcę w tej dyscyplinie sportu. Jak co roku szereg różnego rodzaju innych działań, animacje, zabawy dla dzieci, szeroka strefa gastronomiczna, dla każdego coś dobrego. Myślę, że wszyscy będą zadowoleni z dzisiejszego dnia. Pogoda jak co roku nam dopisuje. Mamy niezmierne szczęście do właśnie pogody w czasie majówki w Kośminie. Pytany byłem o to, powiedziałem, że w Kośminie po prostu mieszkają dobrzy ludzie i to jest właśnie odpowiedź na to pytanie. Występ zespołu z Bielawy, który już właśnie tutaj do nas zagościł po raz trzeci. Grają bardzo skocznie od pierwszego utworu. Już tutaj była ochota na tańce. Myślę, że te tańce z całą pewnością również dzisiaj będą. Jest obecna również nasza Ochotnicza Straż Pożarna ze starszą częścią młodzieżowej drużyny pożarniczej. Oni odpowiadają tutaj za dostarczenie energii elektrycznej do strefy gastronomicznej. Przygotowali dwa agregaty prądotwórcze, które z całą pewnością <clears throat> poradzą, jeśli chodzi o ilość potrzebnej energii w tym dzisiejszym dniu. No i również, jeżeli będzie potrzeba dodatkowego ochłodzenia, to będą nas wszystkich uczestników spryskiwać wodą. Tutaj nieopodal, gdzie stoimy, jest bardzo duża strefa właśnie animacji dla dzieci w różnym wieku, różnego rodzaju gry, zabawy, malowanie twarzy.
Z całą pewnością przyciągnie to naszych milusińskich. Tutaj z każdą chwilą widzimy, że frekwencja się zwiększa. Jeszcze chwila i ten plac naprawdę będzie pełny. To wydarzenie otwiera cały szereg imprez, które będą w mieście organizowane w najbliższych tygodniach i w najbliższych miesiącach. Pojutrze 3 maja na Placu Piastów Śląskich będzie akademia związana z obchodami Konstytucji 3 maja, na którą zapraszamy. Następnie czekamy na nasze wspaniałe wydarzenie, nasz bieg uliczny Piławska Skała, który odbędzie się 8 czerwca. Jest to wydarzenie, które również się zmienia. Oprócz tradycyjnego dystansu 11 km będzie poszerzony o dystans 5 km, więc mniej wyrafinowanych biegaczy na to zapraszamy. I już po biegu za tydzień, 14 czerwca, odbędą się Dni Piławy. Tutaj również bardzo bogaty program. Serdecznie zapraszamy na nasze Dni Piławy.
Płonie stodoła, alarm trwa, więc myślę, a nie. Dlaczego właśnie miałabym brać ludy miech? Chwytam wiadro, więc płonie, biegnę co tchu i widzę tam, co płoną oczy i skronie, bawi się tu pan chyba ze sto. To sołtys swoją córkę za mąż dzisiaj dał, to żonki pali się pan młody chłop naspał. Brakło mieszka w mieszkaniu, ojciec i teść, popielem pieśń, płonie stodoła, alarm trwa, więc myślę, a nie. Tak młodą płonę stodoły każdego dnia.